Hej, hej, dzień dobry. Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Długo mnie nie było, bo aż kilka miesięcy. Dzisiaj będzie taki filmik trochę gadany, trochę pokazywany. Troszkę będę się tłumaczyła, dlaczego mnie nie było, bez obiecywania, że będę częściej, bo raczej się to nie uda, ale sporadycznie te filmy gdzieś tam będą się pojawiać. Zacznę może od takiego ogłoszenia, które się gdzieś tutaj pląta. Rodzina nam się powiększyła. Dzień dobry! Tak, dołączył do nas psiak, szczeniak harcika włoskiego, no już nie taki malutki, bo już mamy 8 miesięcy prawie, za 2 dni, więc dołączył on do naszej rodziny i też jest jedną z przyczyn, dla których te filmy nie wrócą do takiej częstotliwości jak zawsze, bo to jednak dodatkowe godziny, które spędzam z psiakiem, a nie w domu na nagrywaniu. Tak mówię, jakbym była taka zajęta i tak kilka godzin dziennie spędzam na przeglądaniu aplikacji na telefonie, prawda? Więc Trufel to jest taki mały rozrabiaka, który właśnie poszedł wziąć jakąś zabawkę, żebym mu ją pewnie porzucała. <laughs> Więc gdzieś tam na filmach może się przewijać. Osoby, które obserwują mnie na Instagramie od dawna już wiedzą, że dołączyłam do naszej rodziny, ale to jest właśnie jedno z tych ogłoszeń, które chciałam dla Was zrobić. Więc ta moja chudzinka może się gdzieś tutaj przewijać, odwracać moją uwagę i trochę nas zaczepiać. Dlaczego w ogóle zdecydowałam się nagrać dzisiejszy film? Dlatego, że ostatnio weszłam do jednego sklepu z powodu ogłoszenia, że jest tam jedna z alokazji, która mi się podoba i wyszłam z trzema. Postanowiłam się z Wami podzielić tym, jakie alokazje do mnie dołączyły. Wiecie, że alokazje są jedne z tych roślin, które u mnie się mają bardzo dobrze, z którymi ja się bardzo dobrze czuję i które u mnie całkiem ładnie rosną, mimo tego okresu, w którym te rośliny bardziej zaniedbuję niż dopieszczam na ten moment. Kilku miesięcy w sumie, a nie na ten moment, ale jeszcze kilka ogłoszeń parafialnych. W tym tygodniu, 27 września, premierę ma drugi tom mojej książki, Wataha 2, o tytule Romulus i Remus. Sporo z Was kupiło pierwszy tom, przeczytało pierwszy tom i myślę, że te osoby mogły wyczekiwać drugiego tomu. Pokrótce przypomnę, o czym jest pierwszy tom. To jest Lupus Magnus, Paranormal Romance, opowiada o lekarce weterynarii, która przyjmuje pracę na drugim końcu Polski, to znaczy w Białowieskim Parku Narodowym, w Białowieży, gdzie zgadza się pracować nad nowym gatunkiem wilka. Fantastyka. Urban fantastyka. A drugi tom o tytule Romulus i Remus. Taką piękną ma okładkę. Mam nadzieję, że mój pies bawiący się piszczałką nas nie zagłusza. Taką ma piękną okładkę. Opowiada o dalszych losach naszej kochanej Łucji Rubik. I jeszcze do czwartku możecie ją kupić w przedsprzedaży na moim Allegro. W przedsprzedaży dostajecie książkę, oczywiście w normalnym wydaniu to jest wydruk plano dla mojej kontroli, żeby sprawdzić, że wszystko jest w porządku, bo jeszcze mi nakład nie przyszedł przez sytuację powodziową na południu.
Też we Wrocławiu wstrzymałam się z dostawą nakładu, poprosiłam drukarnię o wysłanie dopiero w nadchodzącym tygodniu i tak też będzie. Swoją drogą mam nadzieję, że każdy z Was jest bezpieczny i jakoś sobie poradził z tą sytuacją tutaj u nas na południu. Sytuacja w poszczególnych miejscowościach w Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie i na Śląsku była dramatyczna. Sama pochodzę z Opolszczyzny, z miejscowości biegnącej wzdłuż Nysy Kłodzkiej i naprawdę to, co się działo, jest przerażające. Ludzie potracili całe swoje dobytki. Mam nadzieję, że jesteście wszyscy bezpieczni, zdrowi. Pomagajmy, jak możemy. Są zbiórki darów, są zbiórki pieniężne, jest możliwość pojechania do tych miejscowości i pomocy, więc każdy z nas może pomóc w jakiś sposób i do tego zachęcam. Więc możecie ją dorwać w przedsprzedaży z moją <laughs> z imienną dedykacją ode mnie, tylko do czwartku i dodatkowo z 6 przepięknymi grafikami autorstwa utalentowanej Sernik o Północy. Już Wam pokazuję te grafiki. Tutaj mamy emblemat, czyli tył i tutaj poszczególne grafiki. Najpierw mamy pana, którego imienia Wam nie zdradzę, bo może to być spoiler. Dalej mamy Elenę, ona się pojawia dopiero w drugim tomie. Elijah Lloyd. Elijah Lloyd, który jest jedną z książęcych alf. Karol Wataha, druga książęca alfa. King Kong, wszystkim znany. I główna bohaterka, czyli Łucja Rubik. I taki zestaw 6 kart. Na ten moment można zgarnąć tylko w przedsprzedaży. Jeżeli pojawię się na jakichś targach książki, to zapewne tam też będą karty do zgarnięcia. Pokażę Wam też ciekawą rzecz, którą udało mi się zamówić we współpracy z dziewczyną, która tworzy świeczki. Co skarbie? Przyszedłeś się połasić? Nie będzie to do sprzedaży, jest to dla moich patronów i dla mnie, ale już Wam pokażę. Mamy świeczkę do drugiego tomu o naprawdę przepięknym zapachu i klimatycznym, tematycznym kolorze ciemnej zieleni. Pachnie naprawdę pięknie, wybierałam z kilku próbników. Myślę, że jak kiedyś się pojawi na jakichś targach książki, to też będzie dostępna świeca do kupienia. Ma zapach drzewa sandałowego, drzewa cedrowego i oud. Cudne. Dobra, to przejdźmy do kolejnych ogłoszeń. Jak już wspomniałam na samym początku, albo nie przyjdziemy, bo ktoś właśnie zaczyna wiercić. Od dłuższego czasu zaniedbuję rośliny. W sumie odkąd zaczęłam pracę zawodową na więcej niż pół etatu, to z tymi roślinami jest słabiej po prostu. Jest to związane z różnymi rzeczami, nie tylko z tym, mam wrażenie, że mikrofon nie wyłapuje tego wiercenia, więc pozwolę sobie mówić dalej. Nie tylko z pracą. To nie jest tak, że już nie lubię roślin, bo ja rośliny nadal uwielbiam, natomiast chyba mam ich trochę za dużo, żeby się czuć z nimi komfortowo, a jednocześnie nie jestem gotowa się żadną pożegnać. W takim zawieszeniu tkwię i nie mogę ruszyć do przodu. Większość roślin się ma dobrze, kilka oberwało, no ale to było do przewidzenia, jeżeli się podlewa rośliny raz na 2 tygodnie, jak już są oklapnięte. Mszyca mnie bardzo dobija, nie mogę się jej pozbyć. Już wiele razy próbowałam myć wszystkie rośliny razem z liśćmi, razem z regałami, ze wszystkim dookoła, z oknami, robić opryski, a tam mszyca i tak nawracała i gdzieś tutaj to mnie też zdemotywowało w ostatnim czasie.
No ale tłumaczenie się też jest troszkę bez sensu. Po prostu zdarza mi się je zaniedbywać, więc nawet Wam nie będę robiła turu, bo to jest obraz nędzy i rozpaczy, co się dzieje na niektórych regałach. No dobra, może przesada. Ale nie wygląda to za dobrze. W związku z czym nie chciałam kupować nowych roślin. I widzicie, jak skończyłam. <laughs> Oprócz tych trzech mam jeszcze alokazję frydek, kupioną w Biedronce wtedy, kiedy był rzut frytków, czyli tą Michalicjany Makskowski Variegata. Pokażę Wam zdjęcie, jak ona wyglądała po jakichś 2 tygodniach u mnie, stojąc w tym bigosie, w którym ona była wyprodukowana, bo ona przyszła w całkiem fajnej ziemi rozluźnionej, nie takiej złej jak te trzy tutaj. Natomiast no, w którymś momencie przyjechała do mnie Marysia, ta moja znajoma od roślin, i mówi: Magda, masz na niej przędziorka. Możecie sobie wyobrazić, jak zadowolona byłam, patrząc na to, że nie mogę wygrać z mszycami. No ale dobra, no umyłam całą roślinę, w związku z tym, że już umyłam, to się zmotywowałam do przeniesienia jej do hydro, przeniosłam ją do hydro. Byłam bardzo zadowolona, bo minęły 2 dni, nie oklapła, była nadal bardzo ładna, jędrna, korzenie nie zaczynały gnić i tak było dalej, dopóki po tygodniu nie zwróciłam uwagi, że się pojawiły żółte plamy na liściach. No i ja na początku pomyślałam, że jednak się nie przyjęło za dobrze w hydro, pojawiła się edema. Nie. Po prostu to moje umycie i oprysk nic nie dało i przędziorek dalej się bawił w najlepsze. Teraz już tego przędziorka nie ma, natomiast większość liści nadal jest uszkodzeniami i ja nie chcę na to patrzeć i Wam też tego nie chcę pokazywać, przepraszam, nie pokażę. Natomiast podjęłam pewną decyzję, która koniec końców nie wypaliła i w ramach poprawy swojego humoru pojechałam do Obi. Bo zobaczyłam na którejś grupie, że ktoś napisał, że alocasia macrorrhiza splash jest w Obi, a ja tą roślinę chciałam. No i ja alokazję macrorrhiza splash kupiłam, proszę, jaka piękna. Jakieś 2 tygodnie u mnie stoi. W tym, o, ten liść jest bardzo ładny. W tym bigosie, znaczy bigosie to jest w sumie zwykły torf. W tym torfie, w którym ona jest sprzedawana. To jest oczywiście alocasia z Tissue Culture, więc ona zapewne jeszcze nie ma bulwki. Ta z Biedronki Frydek nie miała bulwki i dalej nie ma, jak ją przesadzałam. Więc cieszę się bardzo, że nic się jej nie stało. Natomiast miałam mini bulwkę, którą już rzuciłam w mech. W sumie nie patrzyłam na nią, czy już się zaczęła ukorzeniać. Muszę zerknąć. Więc tak, mam alokazję macrorrhiza splash. Jest przepiękna. No i szykuję się na to, żeby ją przesadzić do hydroponiki, bo no jest w paskudnym torfie. <laughs> Więc za długo w nim nie posiedzi, bo wszyscy wiemy, jak taki torf działa. Wszędzie mi się ten torf rozsypał, brawo. Natomiast jak już tam weszłam, to zobaczyłam kilka innych alokazji. I je też kupiłam. I tutaj kolejną jest alokazja antoro Velvet. Akurat się uszkodziła mechanicznie, ale przepiękna alokazja o ciemnobordowych od spodu, a ciemnozielonych od góry liściach z kutnerem takim dosyć grubym. Ponoć dosyć kapryśna, u mnie póki co trzyma się dobrze, rozwija ten liść, który był rozwijany podczas gdy ją kupiłam.
Czyli ten. Też jest mało uszkodzenie mechaniczne i zasycha, no i ten liść się uszkodził dosyć mocno niestety w transporcie, w samochodzie jak jechała. No i tutaj ta sama historia co z Macrorrhizą Splash. Muszę ją przenieść do hydroponiki. Żadna z nich nie stoi na ten moment w witrynie i żadna nie będzie stała. No chyba że oklapną po przeniesieniu do hydroponiki, to wtedy je wsadzę na kilka dni do witryny. Aczkolwiek witryny też planuję się pozbyć, bo wszystkie rośliny swoje. Trufel, ty nie jesteś kotem, nie łaź mi po oparciu kanapy. Wszystkie moje rośliny, które wymagały szklarni, już zahartowałam do warunków domowych i chyba się tej mojej witrynki pozbędę. Ale jeszcze zobaczymy. No i ostatnia alokazja, którą kupiłam, drugi olbrzym, który obok mojej zebriny będzie stał, tylko muszę znaleźć wystarczająco dużo szkiełko, to jest Regal Shield. Widzicie ją tutaj koło mnie. Jest naprawdę olbrzymia. To są największe liście na ten moment w moim domu. Zebrina ma jednak liście trochę mniejsze. Pokażę Wam na filmiku, jak ona jest duża rzeczywiście. Przyniosłaś mi myszkę. Jest naprawdę olbrzymia i ma bardzo duży system korzeniowy. Muszę znaleźć duże szkło, żeby ją przenieść do hydroponiki. No i ona musi być dobrze napita przy przenosinach, bo jeżeli ona mi zagnieje korzenie, to te liście się nie utrzymają, a obawiam się, że ona też nie będzie miała jeszcze bulwy, ale to zobaczymy. Nie chciałabym jej stracić, aczkolwiek moja Zebrina ten olbrzym bardzo ładnie przeżył przeniesienie do hydroponiki, jak pamiętacie, bo ona przez dobry rok, jak nie dwa, rosła u mnie w bigosie. Gorzej niż w hydro, ale rosła. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o pozostałe moje alokazje, to wszystkie, które miałam, to żyją chyba? Nie wiem, na jakim etapie się zatrzymałam w mówieniu Wam, które alokazje u mnie żyją. Jacquelinka ostatnio, znaczy ostatnio już kupę czasu temu, ale nie wiem, czy my tego czasu rozmawialiśmy. Zagniła mi, nie przeżyła przenosin do hydro niestety, ale ja ją też trochę zaniedbałam po tych przenosinach, bo dałam ją na matę grzewczą i zapomniałam ją podlać później i ona uschła, później zgniła po podlaniu. Jeżeli chodzi o to, że obiecałam Wam film z balkonu z pomidorami, to przesuszyłam trochę pomidory i słabo zaowocowały, więc nawet nie mam owoców od wszystkich odmian, więc sobie odpuściłam w tym roku. Więc filmu balkonowego już w tym roku drugiego raczej nie będzie. No i gdzie to wrzuciłeś? Przynieś. Natomiast w przyszłym roku może się pojawi. Wybaczcie, że nie przychodzę do Was z żadnymi konkretami. Jestem w takim zawieszeniu teraz życiowym, wiecie, takie 20 parę lat. Z jednej strony budowanie domu, z drugiej wysokie oczekiwania i zderzenie z rzeczywistością, tym jak to teraz wygląda i jakie są koszty życia i wszystkiego innego. No. Jeżeli chcecie być ze mną bardziej na bieżąco, to zapraszam na moje Instagramy. Dwa. Mam Instagram roślinny, czyli Wiedźmi Las. Mam Instagram również autorski, czyli Magda Kropaszama profil autorski albo autorka. Zapraszam oczywiście wszystkich zainteresowanych do zakupu przedpremierowo drugiego tomu mojej książki z dedykacją imienną. W opisie filmu macie link do przedsprzedaży. I z mojej strony na dzień dzisiejszy to chyba tyle. Jak uda mi się znaleźć szkła, to myślę, że nagram dla Was film z przenoszenia.
I może wtedy powiem Wam coś więcej, pokażę Wam coś więcej, może pokażę wtedy przegląd, zrobię wszystkich alokazji. Myślę, że to byłby dobry pomysł. Na dzień dzisiejszy nie chciałabym tego robić, bo jeszcze się nie pozbyłam wszystkich pasożytów i nie chcę przenosić roślin między pomieszczeniami. Te akurat stoją w salonie połączonym z kuchnią, więc w porządku. Natomiast no, pozostałe stoją w sypialni i nie chciałabym tutaj mieszać. Może w końcu uda mi się wygrać z mszycą i z pasożytami i z moim leniem i się tym wszystkim zajmę. Trzymajcie za mnie kciuki. Dajcie znać, jak tam u Was dbanie o rośliny, czy dajecie radę, czy też ostatnio macie troszeczkę gorszy czas od miesięcy. Bo ja zauważyłam, że większość moich znajomych, z którymi zaczynaliśmy z roślinami, teraz gdzieś tam mają troszkę gorszy czas i dopiero po ograniczeniu swojej kolekcji znowu zaczynają się nią cieszyć, bo już ich nie przytłacza ilościowo. Bardzo mnie ciekawi, czy i u Was była taka sytuacja, czy dalej pięknie dbacie. Wiem, że też sporo osób nadal świetnie dba. Na przykład cały czas bacznie obserwuję rozwój Dajbadyla Magdy. Świetnie się rozwija jej kanał, jej Instagram, jej rośliny pięknie wyglądają i polecam z całego serca oglądać ją i śledzić. Dobra, ja kończę, nie będę już przedłużać. Tak jak mówiłam, ten film jest bardziej pogadankowy i do wytłumaczenia, co się działo, niż faktycznie jakiś wielki przegląd. Żegnamy się, Trufinie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, powiedz ładnie. Zaglądnijcie do opisu, tam będzie więcej informacji. Trzymajcie się, pa!